Ja, ja, ja. Tutaj po prostu weryfikuję tutaj mniej więcej jeszcze ściany. Też tak naprawdę bardziej zastanawiam się jeszcze na bokach tutaj, ale na razie widzę, że jest spokój. Dobra, to co? Idziemy up?
E, to jem jabłko.
<laughs> To jem jabłko, okej.
Okej. Dobra, ile H P, ile H P? Dobra, może starczy. No, prawie, prawie full, dobra. E, ma złoto jakieś, czy nie?
Nie, niestety złota u mnie brak. Ale wiesz co, stworzę sobie te buciki w, tak, w takim razie.
Dobra, ja, ja tu sobie oddzielam mniej więcej syf od niesyfu.
Okej.
E,
Okay. Ja już powoli tutaj zacznę się wzbijać.
dobra, to ja też.
Zrobiłem szyb obok, żebyśmy się mniej więcej widzieli w razie W.
Dobra, dobra.
Tylko trzeba oczywiście iść na shifcie, żeby przypadkiem ktoś tam, tam nas nie wyczaił. Bo później będzie, że wiesz, po prostu my wychodzimy, a tutaj dwie osoby klep, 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 bye.
A...
I tyle było.
Okej.
Ale jest okej.
Dwa, trzy, cztery.
Chociaż naprawdę jeszcze nie widzieliśmy żadnej osoby tak wprost, tylko i wyłącznie tam ty widziałeś, a, ty widziałeś tam jedną parę, ja widziałem z daleka bardziej niki.
Ja widziałem cyfra i Neresie.
I oni pewnie też widzieli nas, podejrzewam.
A...
Tego zobaczymy, co, co z tego wyjdzie.
Okej. Ty uważaj, jak coś.
Okej, już jestem prawie. Poczekam na ciebie chwilę. I kuknę tak mniej więcej. Coś tutaj się kręci wokół mnie. Powiem ci, że chyba nie widzę ników.
To się kręci.
Więc idealnie nad nami ników nie powinno być. Dobra.
Dwa, trzy.
Zresztą nie wiem, ile tutaj jeszcze jesteśmy nad ziemią. Okej, jesteśmy już.
Dobra. Uff, ale, ale kurde akcja.
Okej.
Okej, ja, ja robię wiaderko wo- z wodą, bo się przyda.
No dobra. Spoko.
Okej.
A no faktycznie przydałoby się też. Dobra, ja wiesz co, ja też zrobię. Nie za bardzo te, te taktyki ogarniam z wodą, ale spoko.
Masz. Okej. Mm. Z wodą to ja będę robić tak po prostu, że jak będzie trzeba, to zrobię to, co będzie trzeba. I taka sytuacja.
Okej.
Dobra.
<laughs> Okej, niech tak będzie.
Dobra. Tu jest to, więc... Jak robimy? Uciekamy od nich jak frajerzy, czy będziemy się bić? Ja, ja bym uciekał.
Powiem ci tak, jak się czujesz na siłach?
<laughs> Ja bym uciekał.
No to uciekamy.
<laughs> Okej. Okay. P V P za dwadzieścia minut. Ty, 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 ty. Okej.
Czemu mówisz za dwadzieścia minut?
Nie, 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 nic, nic, nic. Ja tutaj do siebie samego mówię, bo, e, bo tak.
Aha, dobra. A.
Okej, wiadomo ile osób jest jeszcze?
Widzę kość.
A dobra, tutaj kto z... Kogoś widzisz?
Trzy, trzy osoby padły.
Trzy osoby, no.
Trzy, trzy osoby dead.
Dobra, ej, wioska. Ale ktoś już pewnie był w niej.
Wiesz co, wioska, to co, to jesteśmy na kordach zero?
Niemożliwe.
No prawie, jesteśmy sto jeden czterdzieści cztery.
To jest! Takie małe?
Więc powiem ci, że jesteśmy bardzo, bardzo blisko środka.
Ja bym łuk zrobił, naprawdę, bo łuk mi się by bardzo przydał.
Ogarnę te boki.
Dobra.
Ogarniam tutaj, nikogo chyba nie widzę.
To co, do, do, do kopalni wchodzimy, czy jak?
Czekaj, rany boskie, gdzie, gdzie ty jesteś? Na drzewie.
No tu.
A, dobra, <laughs> okej.
<laughs>
Tak nie skojarzyłem coś.
Wchodzimy do kopalni, czy nie bardzo?
Czy wiesz co? Lećmy po prostu na żywioł.
Czyli?
Próbujmy zobaczyć, co w tej wiosce jest.
Eee...
O.
No dobra, zobaczymy.
Pomysł, hard, pomysł hardkorowy, wiem.
Dobra, dobra, uwaga, ja, ja się boję, naprawdę. Tu coś... O Boże, straciłem trochę. Eee, no, ja się boję tu cokolwiek robić, więc amen i w ogóle.
Znaczy powiem ci w ten sposób. Dla mnie tak jest już spoko, że przynajmniej nie padłem pierwszy. Wiem, że jesteś zły człowiek. Ty byś wolał oczywiście wygrać. Ej, to villagerowie.
Dopiero oni diaksy mają. To jest przykre. Ja już tu latam z diaksy całym. Okej. Wiesz co, ja, ja tu chcę, ja tu chcę po prostu te um, jabłka, więc jak coś to... Oj, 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 ktoś tu miał skrzy... Te. Te, bo ja mam dwa diaksy jeszcze. To co ty na to, żebyśmy zrobili enchant?
Mm, dobra, jasne.
Dobra, musimy gdzieś y, pójść.
Mm, a masz obsydiana, jak tak?
O,
No właśnie.
do podziemi!
No to jednak wracamy. Okej, ktoś tutaj był.
Y, cyfer!
<laughs> A. Rip.
Aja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 j. Dobra, uciekam jak frajer.
Niestety rip. Jak się wbije, będę widział.
Okej, okej, okej.
Spektatorem. Respawn.
Ajajajajaj. Słabo, słabo, słabo. Nie czuję się na siłach na P V P.
Okej, to jest ta wiocha.
Ajajajajajajaj.
Ja próbuję cię tutaj jakoś dogonić.
Nie, jedno H P! Nie! Nie!
<laughs>
Nie! Cyfer! Nie rób tego! Proszę cię!
E, wiesz co, bardzo blisko jest jeszcze jedna osoba.
Nie! Okej, Cyfer mnie goni, czy nie?
Szymeq też jest idealnie obok.
Czy nie widzę cię? Próbuję cię zlokalizować, ale właśnie widzę mnóstwo innych osób, właśnie koło tej wioski.
Eee. Dobra, dobra. E, e. Chyba nie przestał gonić.
Ta wioska nie była dobry pom- dobrym pomysłem.
Bardzo złym.
Yy, czekaj, działa tutaj teleportacja w takim razie? Okej, działa. Yy, tylko czekaj. Ty się wkopałeś, dobra. Patrzę, czy ktoś tutaj cię od góry próbuje zajść. Nikogo nie widzę. <laughs> Będziemy musieli tak odziałać.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Było, było nie wychodzić z podziemi, widzisz? Moja taktyka wcześniej była bardzo dobra.
O, twoja zdecydowanie lepsza, zdecydowanie lepsza.
Teraz muszę zrobić pięćdziesiąt jabłuszek.
Ale szczerze mówiąc, troszeczkę jestem zdziwiony, że możemy teraz latać jako spektatory. Jeszcze rozmawiać z, ze sobą.
Ta, ee. Ja, ja, ja tutaj, ja tutaj, nie wiem, znowu zostałem sam. I znowu, znowu słabo jest.
O.
Trzeci odcineczek.
Wiesz co, ja tam nic nie mówię, ale może jesteś przeklęty?
A... O nie, najgorzej.
O nie, o nie! Rany boskie, tylko nie to! Ej, teraz widzę wszystkie tutaj rzeczy wokoło. I teraz pytanie, czy możemy cheatować?
Nie, nie podpowiadaj mi, nie można. Nie, nie można.
Nie można, prawda?
Jaki poziom jaskinie?
<laughs> E, znaczy, na jakim ty jesteś? Znaczy, no od trzydzieści dwa miało być.
O.
trzydzieści dwa miało się jaskinie zacząć.
Mam dwa jabłuszka tylko, co nie? To jest najgorsze.
O.
Hmm.
Dobra, nie będę ci mówił, ale sobie luknę, czy coś się będzie działo, dobra?
Dobra, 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 dobra. Ja nie mogę. Najgorzej, najgorzej. Okej. Szkielet, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, uwaga. Fast, fast, fast.
No, szkielet to nie jest nic fajnego.
Eee, pomocy. Dobra. Okej. <laughs> Okej. Nie, no nie. Nie! Okej. Ja się boję.
No, na Resia Rip.
No nie. No nie. Tyle ogórków. Okej, okej. Na spokojnie, na spokojnie. Ja chcę złoto, proszę.
Pocieszę cię, tam było ich pięć. Tych ogórków tam było pięć.
O Boże. Aaaa, najgorzej, z pół H P przez cały odcinek. No nie. Czuję się jak na wcześniejszym U H C. Jestem bezpieczny mniej więcej, także wiesz, potworki?
E, pod tobą jest creeperek, więc...
No ja tutaj nie mam jak wyjść.
<laughs> Więc powiedzmy.
Dobra.
Tam, gdzie zakupywali, właśnie tam był creeper.
Ale szkie...
I tu, tutaj też.
Tu szkie... Nie ma tu szkieleta?
Jest, jest, nie, nie, jest, no za tobą, za tobą, za tobą!
Nie!
A.
Trzeci odcineczek.
A.
<laughs>
No. I to jeszcze wyeliminowany przez Creepera.
Ta.
Już ten śmiech widzę wszystkich.
Aj, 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 aj. Kurde, najgorzej, najgorzej.
Chociaż i tak, nie, i tak nic nie pobije zginięcia w lawie.
<laughs> Dobra, kto został? Kto tu został? Bremu jest. No. Dwa teamy i czekaj, inaczej, inaczej. Tab. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć teamów.
No, ja sobie buduję w kopalni z całym teamem.
Jesteśmy szóści. Jesteśmy szóści.
Mhm.
Okej. Dobra, kurde, no.
Powiem ci, że większość po kopalni lata chyba.
Słabo, słabo. No, by, było iść do kopalni. Szymeq tu biega sobie.
No.
Gdzie jest Bremu? O, Bremu już zginął.
Okej.
Dobra.
Poszedłem mocno pod ziemię i tak się patrzę tutaj, od góry.
Ajajaj, ale no nie, no ta jak to tak mogłem zrobić? No nie, pół H P.
No, Graf też po kopalni lata.
Gdzie Graf? No tutaj, no, no, no. Trochę za bardzo się pośpieszyliśmy. Pozdrawiam psa, nie mam psa, elo.
Także widzimy się za tydzień, drogi Majaku.
Bye! Ty, ty, trzeba taką koszulkę zrobić.
A ja dziękuję za zaproszenie i też spadam.
Trzeba robić koszulki U H C YouTuberów, za które będę zabierał cały hajs i będzie koszulka z napisem
Na razie.
User disconnected from your channel.
Pozdra... Pozdrawiam psa, nie mam... Jak to powiedziałeś?
Pozdrawiam psa, nie mam psa.
Zajebiście.
User disconnected from
Chwytliwa nazwa.